Umarł król. Niech żyje król. Czyli jak to się stało, jak to jest w ogóle możliwe, że obecnie moim najbardziej ulubionym, najczęściej noszonym folderem nie jest Kizer Gemini, który do tej pory w mojej kolekcji miał bardzo zasłużone miejsce i jego najprzyjemniej mi się nosiło, użytkowało, tylko Benchmade Mini griptilian z głownią w stali S trzydzieści V. Szczerze powiedziawszy, sam się zastanawiam, jak to się mogło stać i <laughs> właściwie zacząłem się od pewnego momentu zastanawiać, jak do tego doszło, że taki nożyk jak Benchmade, który, jak zresztą widzieliście w recenzji, ma sporo wad, sporo jakichś niedoskonałości, głównie względem jakości wykonania. No i też, no bądźmy szczerzy, materiałów użytych, tak? Co tu mamy? Jakiś rodzaj plastiku zmyślnie nazywany przez Benchmade'a jakimś tam skrótem, już nawet nie pamiętam jakim. Mamy S trzydzieści V na, na głowni, czy powiedzmy trochę lepiej niż te standardowe mini griptiliany wcześniej produkowane. W porównaniu do S trzydzieści pięć V N, czyli teoretycznie lepszej stali, tak, droższej, lepszej. Tytan na tutaj na okładkach, tak, czyli rękojeść wykonana z tytanu, klips tytanowy, mechanika na łożyskach oparta, więc klika to bardzo, bardzo przyjemnie. A tutaj mechanika na podkładkach z fosforobrązu, też klika to przyjemnie, więc tutaj nie można jakoś za bardzo się doczepić, no ale powiedzmy szczerze, łożyska to łożyska. Tutaj, jak zresztą wspominałem w recenzji, to fajne klikanie jest opatrzone delikatnym blade playem. Tutaj żadnego blade playu nie ma, a mimo wszystko nożyk bardzo fajnie klika i bardzo fajnie się nim można również w ten sposób pobawić. Prawdę powiedziawszy, pewnie wielu z Was może teraz pukać się w głowę, słysząc to, że moim ulubionym nożem z Kizera Gemini, który jest nożem, no raczej można śmiało powiedzieć typu premium, tak, tej, tej lepszej, tak jak zresztą mówię, materiały Tytan S trzydzieści pięć V N, z moim ulubionym nożem został Benchmade Mini griptilian. Plastik S trzydzieści V, no okej, ta stal to jeszcze jest spoko, ale tutaj plastik, człowieku, coś ty wybrał. <laughs> I powiem szczerze, że sam się zastanawiałem i, i mówię, jejku, jak to jest możliwe, ale no cóż na to poradzę, tak po prostu jest, tak po prostu się stało, że Benchmade, odkąd go mam, tak naprawdę non-stop gości w mojej kieszeni. Jedynie kiedy mam jakiś nowy nóż do recenzji, no to po prostu siłą rzeczy, tak, biorę tamten nóż i, i jego noszę, żeby móc go wam rzetelnie zrecenzować, ale po zakończeniu recenzji nie ma żadnego nowego nożyka, Benchmade wraca. Kizer dawno, dawno powiem szczerze, nie był, nie był użytkowany przeze mnie, nie był noszony.
Leży sobie w pudełku, znaczy przepraszam, leży sobie w skrzynce razem z pozostałymi elementami mojej edecowej kolekcji. No i oczywiście w tej kolekcji zostanie. Nie, to nie jest tak, że będę chciał się go teraz pozbywać, bo to jest na tyle zasłużony nóż dla mnie i taka historia, można powiedzieć, mnie z nim wiąże. Wiele się tutaj działo, zresztą też w wideo wam o tym opowiadałem. Nie będę, nie będę się powtarzał. Kto chce, to może sobie obejrzeć materiały na temat Kizera Gemini. No i on oczywiście w tej kolekcji jako zasłużony nóż zostanie i pewnie będę, będę też do niego wracał. Ale tak, <clears throat> gadam, gadam, a nie podałem jakichś konkretnych powodów, argumentów, dlaczego tak jest, że Benchmade stał się moim ulubionym nożem, jeśli chodzi o, o E D C. Przede wszystkim jak zacząłem się nad tym zastanawiać, pomijając to, że to są moje po prostu takie prywatne odczucia, po prostu z tego noża przede wszystkim lepiej mi się korzysta. Zacznijmy od tego, że lepiej mi się go przenosi. Jest lżejszy. Jest, jest zdecydowanie lżejszy, mimo tego, że tutaj mamy właśnie ten tytan i to też nie jest jakiś strasznie ciężki nóż Kizer Gemini, ale zdecydowanie Benchmade jest lżejszy. Ma klips Deep Carry. Może nie, że tak powiem, standardowo fabrycznie, tylko od Benchmade'a, tak, można sobie go kiedyś można było dostać, teraz można dokupić. Więc ma tę opcję klipsu Deep Carry, co zawsze sobie tutaj cenię. No, Kizer nie wystaje jakoś bardzo dużo, ale jednak, jednak trochę tutaj tego noża wystaje, więc się tak idealnie nie chowa. Co jeszcze? Ten, o, można powiedzieć, że materiał na rękojeści, czyli tytan, a plastik w ogóle nie ma co porównywać, jest znacznie lepszy. Okej, tytan jest bardziej premium. Ładnie wygląda, ładnie się prezentuje i, i w ogóle, ale powiem szczerze, że na co dzień korzystając, użytkując nóż, znacznie bardziej cenię sobie po prostu plastikową rękojeść. Przede wszystkim leci, idzie za nią, idzie za nią niska waga, to o czym przed chwilą już wspomniałem. No a druga kwestia jest taka, że tak jak tutaj Wam pokazałem w materiale na temat tego, czy plastik jest lepszy, czy plastik jest najlepszy, no po prostu po takim codziennym użytkowaniu znacznie lepiej się sprawdza i moim zdaniem też znacznie lepiej znosi wszelkiego rodzaju użytkowanie, takie bardziej ekstremalne, czyli już jakieś rzucanie, odkładanie, gdzieś tam kładzenie na jakichś niezbyt przyjemnych powierzchniach, na których tytan po prostu od razu będzie widać, tak? Będzie widać jakieś zarysowania, tak jak tu zresztą jakieś przetarcia, zarysowania. Na plastiku jakoś tak mniej to razi, nawet jak się coś pojawi, czy coś jest, to mniej, mniej to po prostu razi. Druga rzecz, no to jednak klikanie, tak? Tak jak wspomniałem na początku, w jednym i drugim nożu jest to fajne, ale ja zawsze, tutaj no nie będę tego ukrywał, zawsze najbardziej lubiłem bawić się Axis Lockiem w Benchmade'ach, więc tutaj zdecydowanie, zdecydowanie fajniej po prostu O, przed kamerą ciężko. Zdecydowanie fajnie po prostu mi się tym nożem klika niż, niż Kizerem Gemini. No i tak naprawdę to są chyba takie główne powody, dlaczego właśnie doszło do zmiany na tronie, że tak to określę, czyli umarł król i niech żyje nowy król. Tyle jeśli chodzi o to wideo, nie chcę też go specjalnie przeciągać. Oczywiście zachęcam Was do komentowania. Uprzedzam i informuję, że to jest mój osobisty, subiektywny jak najbardziej, nawet bardziej subiektywny niż recenzję, wybór, więc możecie się z tym nie zgadzać, możecie się zgadzać. Napiszcie oczywiście w komentarzach, co, co o tym myślicie, czy też byście byli w stanie dokonać takiego wyboru, czy może jednak wasz wybór byłby skierowany w stosunku, w kierunku noża bardziej premium, czyli Kizera, Kizera Gemini. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do komentowania, oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.